O Jezus Maria. O, o kurczę, co mi tak wszystko boli. O. <laughs> Dzień dobry Państwu. Dzisiaj naszym bohaterem, a bohaterką jest rosół. Pyszny domowy rosołek. Rosół to dzięki naszym przodkom możemy teraz popijać sobie albo podjadać rosołek. O Jezu, jakie to dobre. Powstał w tysiąc sześćset osiemdziesiątym drugim, tak. Mówią pierwsze zapiski, <laughs> jakie u nas się pojawiły. Ech, co to jest rosół? To nic innego. Jezu, jak razi. To nic innego jak po prostu konserwacja, marynowanie mięsa. Żeby wytrzymało dłużej i żeby można było to gdzieś przechowywać. I to jest rosół dla jasności. Czyli dużo soli, żeby to wszystko dało radę. A co ciekawe, dwóch francuskich aptekarzy zabawiło się i powstały kieszonkowe rosołki, takie jakie my mamy w domu. tysiąc osiemset trzydziesty to jest Józef i jakiś tam Antonie, Antonio, nie pamiętam. I tak właśnie jest historia, ale najlepszy. To jest taki rosołek domowy. O, Jezu, jak mnie wszystko boli, od czego? A to tylko chwila, żeby pójść, ugotować i wypić. Sorry, ale ja już nie daję rady. Na razie. Jezu. O. O. Od razu lepiej.
To zaczynamy. Jak widzicie, ja każde mięso ważę mniej więcej, żebym wiedział ile, co i jak jest. Powinno być około kilo dwieście, kilo trzysta na około trzy, trzy i pół litra y, rosołu. Ja dałem tutaj lotki, jak widzicie. Lotki to są te z Buffalo Wingsa, warzywa. Nie dawajcie za dużo marchewki. A jeżeli o, chodzi o seler naciowy, on dodaje naprawdę fajny posmak rosołowy. Jeżeli nie dodawaliście nigdy, to dodajcie. A jeżeli pierwszy raz robicie rosół, to nie przerażajcie się. On naprawdę jest na bardzo prosty, tylko niestety trzeba długo czekać na to wszystko. To nie jest tak, że rosołek sam się zrobi. Trzeba przygotować się do tego wszystkiego, ale nie jest źle.
Por. Pora, rozbierzcie pierwszą warstwę i zobaczcie, czy nie ma piasku, czy czegokolwiek. Jeżeli nie ma, jest czyściutki, pierwszą, drugą warstwę, to spokojnie nie musicie się martwić. Seler wiadomo, odcinacie tutaj selerem, różnie to bywa, to już jest dosyć twarde warzywo, ale warto jego dobrze obrać, żeby było w miarę czyste. Poporcjujcie to na w miarę normalne kawałki. Cebula to jest ważne warzywko. Odcinacie wszystkie pozostałe rzeczy, zostawcie kawałek skórki. Ona fajny Wam doda tutaj taki kolorek do rosołu. Ja na gazie, widzicie, podpiekam, podpalam praktycznie. Spróbujcie w piekarniku, jeżeli macie piekarnik, to na blaszce też powinno się to udać. Troszeczkę tłuszczu. Możecie dać masła klarowanego, dosłownie gram. Jeżeli na patelni, to na patelni nie będzie problemu, bo ma teflon i nie przywiera. Ja w garku to właśnie dawałem indyka i indyczek musi być, ja tak robię, musi być lekko właśnie skórka taka spieczona. Zobaczcie, tu jest trochę, można, ja jeszcze podciągnąłem ją dosłownie minutę, półtory, żeby była bardziej przypieczona. Dzięki temu znowu fajny posmak takiego podsmażonego. A oprócz tego jeszcze ciemniejszy kolor można. trzy, trzy i pół litry. Ja sobie tutaj szklaneczką odmierzam półlitrową, jest mi dużo wygodniej. Do zimnej wody. Najważniejsza jest zimna woda. Wrzucam lotki i wrzucam kawałek wołowiny rosołowej. Cebulkę i dodatkowo seler naciowy. Nic więcej nie wrzucajcie, tylko i wyłącznie to. Zostawcie na chwilę, ja sobie jeszcze tutaj właśnie zaraz ogarnę przyprawy. Liść laurowy jeden, możecie ominąć. Ja przeczytałem, że ludzie dają, ja dałem też. Jeden liść, pytałem się mamy, też dawała liść laurowy. Kilka razy wymieszajcie, póki jeszcze zimna woda jest, póki chłodna, żeby to się ładnie wymieszało i nie przywarło. To jest najważniejsze. Woda już jest gorąca. Nie gotuje się, ale już jest prawie gorąca. Zaczyna wychodzić szum, szumowiny. Możecie to zbierać. Jest to dla estetyki. Jeżeli chodzi o walory smakowe, nic się nie dzieje. Warzywa wrzućcie około mniej więcej po tak trzydziestu, czterdziestu minut, jak, jak już się zaczyna rosół bulgotać, gotować, ale tak delikatnie. Im mniejszy gaz, tym lepiej. Zobaczcie, jaki on jest klarowny. Dlatego, że jest bardzo mały gaz, bardzo powoli się gotuje, jest taki klarowny. Co jakiś czas mieszajcie, zbierajcie szumowiny. Im więcej zbierzecie szumowin, tym dla Was po prostu będzie to bardziej estetycznie. Walory smakowe całkowicie nie, ten nie zmienia. Szumowin jest naprawdę nieraz dużo. Co to są szumowiny? To jest wytracające się białko z wody. Białko po prostu podczas gotowania jest wytrącane i ono wypływa na wierzch. Nic więcej.
Pieprz. Pieprz spokojnie możecie dać wcześniej. Ja jeszcze trzy łyżki tutaj dałem właśnie Maggi. Polecam, fajnie zabarwi, a dodatkowo jeszcze naprawdę doda smaku. Nie sólcie teraz. Solić dopiero na sam koniec. Teraz ja solę prawie przed końcem. Ważne, żeby rosół spróbować. Jeżeli jest niedosolony, spokojnie zawsze to możecie zrobić na talerzu. A zupa przesolona, jest problem, naprawdę, uwierzcie mi. Tym bardziej, że ten bulion, taki rosół, możecie wykorzystać do innych dań. I lepiej, żeby on zawsze był niedosolony niż przesolony. W innych daniach też się dodaje właśnie. Zobaczcie, jaki jest klarowny i ile ma oczek właśnie z tłuszczu. Kończy się gotować, jest już gotowe. Zostawiacie do ostygnięcia na drugi dzień. Nie wyrzucajcie warzyw, nie wyrzucajcie tego mięsa. Odłóżcie. To właśnie z tego pokażę Wam, jak się robi pasztet. Lotki wyrzućcie, jakieś tam pieprze, jakieś ziele angielskie, to powyrzucajcie. To jest opcjonalnie. Sitko na sitko ja daję dwa, ponieważ mi to jedno by wpadło, a to drobniejsze, to mniejsze ma drobniejsze oczka. Przecedzam, żeby te wszystkie farfloce wyciągnąć. Przecedzone. Dokrajam troszeczkę marcheweczki, dosłownie dwa, trzy kawałki, kilkanaście plasterków, żeby to w miarę fajnie było w rosołku, tym bardziej, że jest smaczne. Możecie opcjonalnie dodać też mięso. I słuchajcie, segreguję. I to jest właśnie warzywa i mięso osobno dajecie, żeby to było pomrożone osobno, żebyście wiedzieli więcej mniej więcej waga. Makaron. Nie przegotujcie makaronu. Delikatnie nalejcie. Ten wspaniały zapach rosołu, domowego, prawdziwego naprawdę rosołu. Coś genialnego. Dziękuję za oglądanie. Smacznego!